Dzień dobry, dzień dobry. Witamy z Radomia, z siedziby prezesa klubu Radomiak Radom. Razem ze mną Sławomir Stempniewski. Dzień dobry, panie prezesie.
Witam pana, witam państwa.
Panie prezesie, no taki trudny czas chyba dla klubu. Zmiana trenera, Constantin Galca, bo tak ustaliliśmy, że po rumuńsku będziemy nazywać nowego szkoleniowca, zastępuje Mariusza Lewandowskiego. Skąd taka decyzja właśnie na tym etapie sezonu, kiedy Radomiak tak naprawdę walczy o utrzymanie?
No właśnie dlatego, żeby to utrzymanie uzyskać, to trzeba było po prostu podjąć działania, bo zaczęło się robić niebezpiecznie. Jesteśmy już tylko 3 punkty od strefy spadkowej, więc trzeba było podjąć jakieś działania naprawcze, bo w mojej opinii ewidentnie potencjał zespołu jest większy niż te rezultaty, które zostały osiągnięte.
Kiedy tak naprawdę się coś zepsuło? Kiedy coś, nie wiem, to tak się mówi, że w prezesie często coś, w prezesie ogólnie mówię o ekstraklasowych klubach, w prezesie coś musi pęknąć, żeby doszło do zmiany, bo bardzo szybko od momentu zakończenia przecież meczu z Cracovią do przylotu już Constantina Galki minęło kilkanaście godzin, to chyba nie będzie kłamstwem.
No tak, ale to jest proces. Taka decyzja nie powstaje ad hoc, bo byłaby napiętnowana jakimiś emocjami, brakiem rozsądku, a tutaj to wszystko jednak było wyważone, a efekt taki, że pozycja trenera zwykle jest skorelowana z pozycją zespołu w tabeli. I dopóki byliśmy bezpieczni w górnej części tabeli, no to również pozycja trenera była spokojna, ale widzimy, że w polskiej lidze w tym roku <laughs> zrobiło się tak, że 34 punkty, które dawały w zeszłym roku utrzymanie, dzisiaj to jest właśnie okolice strefy spadkowej i to wszystko zaczęło się niebezpiecznie do nas zbliżać. Trzeba było zadziałać, bo No żeby nie było takiego efektu, że drzewa umierają stojąc.
Mhm. No, rozumiem. No, mówi się, że w tym roku 38 to tak 99%, a 39 to już 100% daje utrzymanie. No to tak naprawdę w przypadku Radomiaka 6 kolejek mamy do końca, no 2 zwycięstwa, jesteście spokojni.
Dwa zwycięstwa, jesteśmy spokojni, tylko te zwycięstwa muszą przyjść. Trzeba.
Właśnie terminarz też nie jest zbyt łatwy.
No akurat my mamy dość, dość trudny terminarz, ale doświadczenie uczy, że z tymi dobrymi też nam się udawało dobrze grać i wygrywać.
Mhm. Ostatnio przykład z Rakowem Częstochowa chociażby.
No tak, a w zeszłym sezonie czy z Lechem właśnie, czy z Legią dawaliśmy sobie radę.
Na Lechu chyba 4 punkty, tak zrobiliście?
Tak, tak, bo w debiucie był remis w Poznaniu.
I na Legii 6, to też. Mhm. Pan jest zadowolony z kadencji Mariusza Lewandowskiego, czy tak jak pan powiedział wcześniej, bo potencjał drużyny jest znacznie większy niż miejsce w tabeli wskazuje, to pan jest zadowolony z tej kadencji, to co się udało zrobić od roku, praktycznie rok trwała kadencja trenera Lewandowskiego, bo chyba w okolicach też po meczu z Cracovią chyba trener Banasik został zwolniony i po meczu z Cracovią trener Lewandowski, więc to
Tak, tak, ale to koincydencja, nie było tu jakby jakiejś głębszej myśli. To po prostu efekt tego, że się zrobiło niebezpiecznie. No. Myśmy wiosnę zaczęli dość przyzwoicie.
u nas trener Lewandowski, pan czyta tygodnik Piłka Nożna, więc na pewno pan widział, że trener Lewandowski był trenerem miesiąca.
Mhm.
U nas wygrał głosowanie, więc zaczęło się nieźle, no ale skończyło się w ostatnich tygodniach, no tak drastycznie.
No właśnie. No tak jest w piłce i tutaj no, ja żałuję bardzo, bo miałem nadzieję, że uda się Mariuszowi Lewandowskiemu no, po prostu wejść na taką ścieżkę, gdy wygramy kilka meczów z rzędu i będziemy patrzeć w górę tabeli, a nie z obawą spoglądać w dół.
Mhm.
No, decyzja dojrzała, że trzeba coś zrobić i trzeba potrząsnąć drużyną i jak widać nie jesteśmy oryginalni, bo chyba jesteśmy dziewiątym zespołem w tej chwili, który
No tak. W ogóle widziałem tą dolną część tabeli, to tylko Śląsk Wrocław nie zmienił trenera. Nie był podkreślony na czerwono, ale no w Śląsku jest 3 na etacie, więc chyba tam trudno po prostu to finansami poukładać. Constantin Galca, no gość, patrząc na CV, to nie wiem, to ja musiałbym się cofnąć chyba do może Stanisława Czerczesowa, może do Henninga Berga, no ale stosunkowo dawno, patrząc na to, jak w piłce wszystko się szybko toczy, bo trenera z takim CV to my w Ekstraklasie w ostatnich latach nie widzieliśmy. Jak wy go wyczarowaliście, to jest raz, ale dwa, jak wy go namówiliście, żeby przyszedł gość, który pracował w Espanyolu, był przymierzany jako w roli selekcjonera reprezentacji Rumunii wielokrotnie Czym Radom jest w stanie przekonać tak poważne nazwisko, jeżeli chodzi o rynek trenerski?
Ale to może jest dobry moment, żeby już zupełnie wyzbyć się kompleksów, jeśli chodzi o Radom i o cały projekt Radom i Radomiaka, bo ja to postrzegam jakby współbieżnie. Dla mnie to jest jakby ten sam projekt. No, przekonaliśmy tym, że powstaje nowy stadion, powstaje akademia, jest bardzo dobry potencjał kibicowski, a to jest bardzo ważne, jeśli chodzi o piłkę, bo ja jestem przekonany, że to jest jeden z takich czynników, które bardzo pomagają. To jest ten przysłowiowy 12. zawodnik, który bardzo często jest potrzebny. No, musiało go ująć to, w jaki sposób podeszliśmy do rozmów. Jesteśmy otwarci, jesteśmy bardzo pozytywnie nastawieni do tego, co on zaproponował, jaką on ma wizję. No i chemia zagrała i tutaj trzeba podkreślić bardzo dużą rolę naszego dyrektora sportowego, bo to Oktawian Moraru, wykorzystując swoje kontakty, również wynalazł, w cudzysłowie mówiąc, wynalazł Konstantina Gilkę. Także to jest oczywiście super CV, jest bardzo duży optymizm we mnie, że to się powinno powieść, ale oczywiście jest takie napisane w Biblii: po owocach ich poznacie.
Tak jest. Znam ten cytat. Constantin Galca przychodzi do ligi nieznanej, do klubu nieznanego. Nie oszukujmy się, no on ekstraklasy nie oglądał. Nie boicie się, że to nie wypali?
Ja uważam, że pozycja polskiej ekstraklasy, jeśli chodzi o europejską piłkę, w tabeli wypada dużo gorzej niż w rzeczywistości. My jesteśmy no, taką ligą, która jest bardzo fajnym oknem wystawowym dla wielu zawodników, ale również dla trenerów, czego przykładem są szkoleniowcy no, z klubów, które są bardzo wysoko w tej chwili.
No tak, ale z ekstraklasy trenerzy raczej nie wyjeżdżają do Europy, tylko piłkarze, więc to ja często tak traktuję ekstraklasę jako miejsce, gdzie mogą się trenerzy odbudować, znaczy inaczej, piłkarze, zawodnicy mogą się odbudować, no a Constantin Galca wraca też z takich no, azjatyckich wojaży, bym powiedział.
No tak, tak.
Może głód piłki już tak <laughs> go dotknął, że akurat w dobrym momencie.
Mhm.
No wiemy, że w piłce timing to jest rzecz bardzo ważna.
Mhm. Patrzymy na komentarze, tak zerkam tu jednym okiem. Pojawił się komentarz dotyczący, odchodząc na chwilę od spraw sportowych, dotyczących stadionu, kiedy dostawicie trybunę za bramką, no ale to tak wyjaśnimy, że buduje się nowy stadion Radomiaka, jesteśmy aktualnie właśnie na jego terenie. To tak uciekając na chwilę w tą stronę infrastruktury, przyszły sezon, sierpień, to jest cały czas realna data, kiedy Radomiak się przeprowadzi do swojego domu, wróci tak naprawdę tutaj na Struga 63.
Jest realna, bo praktycznie prace są już naprawdę w końcowej fazie. Potem czekają nas tylko odbiory. Czasem są uciążliwe, czasami trudne, ale myślę, że spokojnie do przezwyciężenia. No i nowy sezon planujemy już grać u siebie na Struga w swoim domu.
Okej, sprawy sportowe. Jak się czuje Francisco Ramos? Pyta tu jeden z naszych użytkowników, bo z tego co słychać, to on do piłki najwcześniej za rok chyba wróci.
No tak, bardzo przykra sytuacja. Miał bardzo długą operację zaraz po meczu, trwała aż do późnych godzin nocnych. Potem okazało się, że niestety trzeba jeszcze raz ponowić zabiegi. Bardzo mi przykro, cierpi chłopak, no mówiąc wprost, jest bardzo obolały i współczujemy mu bardzo i trzymamy kciuki, żeby jak najszybciej wrócił do gry, bo na pewno to jest dla niego ogromna tragedia, dla niego, dla rodziny.
Mhm. Constantin Galca, wracamy do tematu trenera. To jest trener, który mówi po angielsku, mówi po rumuńsku, po hiszpańsku, bo dzisiaj konferencja była w języku hiszpańskim. To znaczy, że on raczej problemu z wejściem do szatni mieć nie powinien. Przynajmniej tak patrząc na to, jak jest zbudowana szatnia w Radomiaku, to chyba się z każdym powinien dogadać.
Nie, no, nie ma z tym problemu absolutnie. Już w dzisiejszych czasach to przede wszystkim praktycznie wszyscy zawodnicy mówią po angielsku, także tutaj bariery językowej nie ma, szczególnie, że trener właśnie posługuje się doskonale językiem hiszpańskim, więc tutaj no tak, także tutaj ta taka wieża Babel nie będzie taka straszna.
Z Portugalczykami się dogada. Okay. No właśnie a propos tej wieży Babel, bo też się pojawiają takie pytania. Czy wy nie boicie się, że ci obcokrajowcy po prostu nie będą walczyli tak, jak by walczyli Polacy w kontekście walki o utrzymanie? Bo ja sobie przypominam Zagłębie Lubin z tamtego sezonu i Piotr Stokowiec, kiedy już weszło Zagłębie w tą decydującą fazę, nagle postawił na Polaków, bo stwierdził, że obcokrajowiec jest tu tylko na chwilę i za chwilę odejdzie, go nie będzie.
No, Piotr Stokowiec miał taką taktykę i Sprawdziła mu się. My, pomijając wszystkie inne aspekty, to oczywiście bym chciał mieć zrównoważoną szatnię w tym sensie, że żeby było powiedzmy połowa Polaków, tak mówiąc z grubsza, ale nas najzwyczajniej na to nie stać, bo polscy zawodnicy są dużo drożsi od tych, których mamy z Portugalii czy z innych rejonów świata i taka jest ta rzeczywistość. No, my jesteśmy klubem z bardzo niskim budżetem relatywnie, patrząc, jeden z najniższych w Ekstraklasie.
Jeden z najniższych w Ekstraklasie. Zawsze jak skarb robimy w piłce nożnej, no to Radomiak tam top 3, jeżeli chodzi o dół, albo top 4.
No właśnie, no więc jakby nie mamy specjalnego wyboru, a szczególnie, że no, jakość tych zawodników z Portugalii jest dużo wyższa niż Polaków, a są po prostu tańsi. No i tak ten rynek działa, że taki jest skład. Zresztą my w ogóle byliśmy często, to było kontestowane, że Radomiak to taki zaciąg tylko zagraniczny, ale jak się popatrzy na, znowu wrócę do tabeli i zespołów, które są na górze owej tabeli, to tam skład <laughs> zagranicznych,
Znalazłem taką średnią, jeżeli chodzi o liczbę Polaków w podstawowej jedenastce. Na samym dnie nie jest Radomiak, uwaga, tylko jest Raków Częstochowa. Tam jest średnia niecałych 3 piłkarzy na mecz, 2,8 albo 2,7, więc no to są jeszcze kluby, które więcej stawiają na obcokrajowców niż Radomiak.
no proszę. Ale to mówię, ja moim zdaniem to wynika jakby z ekonomii, no, że potencjalnie lepszy zawodnik jest tańszy.
Okej. Constantin Galca będzie miał też realny wpływ właśnie na politykę transferową klubu, czy jednak tutaj cały czas pan i dyrektor sportowy Oktawian Muraru będziecie podejmować ruchy, czy to po prostu będzie trzeci gdzieś tam do tego trójkąta?
Nie no, do tej pory zawsze się tak odbywało, że ruchy robiliśmy my, ale w kooperacji z trenerem. No, nic na siłę nie będziemy wklejać.
Znaczy ja pytam z tego względu, że on ma mega znajomości. No jak tutaj spotkałem Michała Mitruta z Canal Plus i powiedział Michał przed chwilą takie zdanie, że Constantin Galca jest jednym z trenerów, o których Marco Asensio, dzisiaj gwiazda Realu Madryt, powiedziałby, że zawdzięcza mu bardzo, bardzo dużo, na pewno top 3 trenerów w karierze Marco Asensio, bo u niego się rozwinął, dlatego pytam z tego względu, że on ma po prostu mega rozeznanie, jeżeli chodzi chociażby o rynek hiszpański.
No, byłoby z mojej strony skrajną nieroztropnością, gdybym nie chciał wykorzystać tych znajomości. Zresztą tak samo próbowaliśmy, jeśli chodzi o Mariusza Lewandowskiego i jego koneksję W lidze ukraińskiej. No, z obiektywnych przyczyn wiemy, co się dzieje. Nie udało się, ale ten model uważam, że jest optymalny, czyli zawsze we współpracy z trenerem.
Okej. Pytanie o sztab szkoleniowy zmiany. Dwóch asystentów chyba, tak? Przywiózł ze sobą trener.
Tak, jest to asystent plus analityk. Pracuję z nimi, z tego co wiem, już bardzo długo, mają do siebie zaufanie i trudno, żeby rozbijać taki team, niech pracują.
Okej, czyli to jedyna z trenerem Lewandowskim ktoś odchodzi od razu, czy tylko pierwszy trener się stracił pracę?
Nie no, asystent trenera.
Najbliższy. Okej, czyli tak naprawdę 1 do 1 możemy powiedzieć, że jest zmiana.
No tak.
Jak pan patrzy dzisiaj na Radomiaka, na ten sezon, na dorobek punktowy, mówił pan już o tym wcześniej, że nie jest pan z tego zadowolony, to z ilu punktów będzie pan zadowolony na końcu? Ja rozumiem, że jest do zdobycia jeszcze 18, więc pan mi za chwilę odpowie, że pewnie tam z 50, ale tak realnie, tak 40 spokojne utrzymanie to będzie już taki...
No byłoby fajnie, jakby były 43 punkty na przykład, no to już by było zupełnie przyzwoicie, mając na względzie kryzys, który nas dopadł. No, nie da się ukryć, że oczekiwania no, są w zależności od sytuacji i to się zmienia. Rok temu w przerwie zimowej byliśmy na trzecim, czwartym miejscu. No to już nawet przebąkiwaliśmy o pucharach, tak? No bo trudno powiedzieć zawodnikowi, no oczywiście, ja to doskonale wiem, nie tylko jako prezes czy właściciel klubu, już jako sędzia doskonale to odczułem na własnej skórze <laughs> i tych kubłów zimnej wody było trochę.
Piłka uczy pokory bardzo szybko.
Także to mnie nie zaskakuje, natomiast no, były takie zarzuty, że jakby nie mamy pokory, że zbyt wysoko mierzymy. To nieprawda, no co ja mam powiedzieć zawodnikowi, który jest na trzecim miejscu w przerwie zimowej, że <laughs> tak, swoim celem jest utrzymanie, no byłoby to zupełnie dziwaczne.
Twoim celem jest utrzymanie. Okej, kiedy pan patrzy na już tak w przyszłość, zakładamy pozytywny scenariusz, Radomiak się utrzymuje, gra w Ekstraklasie w kolejnym sezonie, to dojdzie do sporych zmian w zespole? Pan widzi, że nie wiem, ktoś się już tutaj zasiedział, że trzeba znowu wpuścić świeżej krwi, bo tak sobie przypominam ostatni, w zasadzie ten sezon, to tam chyba z 10 piłkarzy odeszło, z 10 przyszło, czy 11 i 11, tych zmian było sporo dość w tym sezonie, jeżeli chodzi ściśle o personalia.
Tak, no część było jakby wymuszonych, bo aż takiego zamachu aż nie robiliśmy, żeby aż tylu wymieniać, ale sytuacja trochę wymusiła kontuzję. Poza tym Zabrano nam w zgodzie z zapisami kontraktowymi zawodników, także myślę, że tym razem aż takich ruchów dużych nie będzie, a już jesteśmy po słowie z kilkoma zawodnikami. Czekamy na rozwój sytuacji.
A z tymi, co odejdzie, co im się kończą kontrakty, to już wiadomo, że ktoś na pewno odejdzie. Mam na myśli tu Filipe Nascimento przede wszystkim, bo nie ukrywajmy, że Lechia Gdańsk pytała was o niego w zimowym oknie.
No tak, no z Filipe jest jeszcze sytuacja niewyjaśniona i nie chciałbym w tej chwili przesądzać, co się stanie.
Okej.
Nie ukrywam, że sygnał od zawodnika no, nie był zbyt optymistyczny, że chce odchodzić.
On jest i tak kontuzjowany, więc
W tej chwili jest kontuzjowany, więc jakby temat nie jest aż tak gorący. Natomiast ponieważ jesteśmy w takim momencie sezonu i w takiej sytuacji, że opowiadanie, kto powinien opuścić zespół, byłoby z mojej strony zupełnym szaleństwem.
no tak. Tak, bo wysłałby pan sygnał, że ktoś jest już nieważny, a trzeba, ten ktoś musi się czuć ważny, żeby utrzymać ekstraklasę.
<laughs> No tak. A on musi walczyć.
Dwa pytania jeszcze mam do pana prezesa i będziemy zamykać, bo się umówiliśmy na 20 minut, więc tak 21 myślę, że się wyrobimy. Wczoraj Sebastian Staszewski poinformował, że Raków pytał was o Leonardo Roche. Czy to prawda?
Tak, to prawda, jest zainteresowanie, ale jest zainteresowanie.
Transfermarkt go wycenia na 2 miliony euro. To tak odpowiedzieliście, że takiej kwoty oczekujecie?
Jeszcze nie ma żadnych takich precyzyjnych rozmów, natomiast jest zainteresowanie również, nie ukrywam, z zagranicy, co mnie cieszy, no bo jakby wielość ofert spowoduje konkurencję i większe możliwości.
On ma klauzulę odstępnego wpisaną, czy nie?
Nie ma.
Okej, czyli zarobicie na nim, krótko mówiąc.
No, mam taką nadzieję.
Wiele na to wskazuje.
No, jesteśmy, tak jak już wspominaliśmy, klubem o bardzo niskim budżecie i tego typu transfery bardzo nam pomogą.
Mhm. I ostatnie pytanie, tutaj Piotr Borkowski też się domaga. Nowy stadion, mówimy też, trzeba powiedzieć o tym, że będzie nowa baza treningowa, z której będzie korzystała Akademia. To tak pokrótce, jak mógłby Pan powiedzieć właśnie o tym, jakie plany ma Akademia, jak to się rozwija, no i kiedy możemy spodziewać się pierwszych efektów, no bo biedne kluby, jak mówimy, że takim jest Radomiak, no stawiają jednak na to szkolenie młodzieży, bo to jest najprostszy sposób do tego, żeby z biednego stać się chociaż taką klasą średnią.
No tak, i tutaj z pomocą ministra sportu i z pomocą premiera Morawieckiego dostaliśmy zasilenie na infrastrukturę właśnie w Akademii i dzięki temu już pierwszy obiekt powstał. Mamy nadzieję, że w połowie roku już pierwsze boiska również będą do użytku przeznaczone.
A pod względem takim sportowym, jeżeli chodzi o Akademię, to też jakoś to może Pan pokrótce opisać, bo tam chyba koordynator się w przeciągu ostatniego roku też chyba zmienił.
Koordynator dotyczący Akademii, nie, no tam jest Damian Aderek, który zawiaduje tym wszystkim i robi to dobrze i Tutaj nie mamy zastrzeżeń, natomiast Akademia się rozwija.
Akademii czy nie? Coś było, że...
No, wiemy, że pierwsza drużyna jest taką lokomotywą tego wszystkiego, także zainteresowanie jest ogromne. Już prawie 800 dzieciaków jest w Akademii. Gdy przychodziłem do klubu, było 200 kilkoro, także razy 4 i do tego jest potrzebna infrastruktura, żeby po prostu mieli gdzie grać.
Mhm. Razy 4. Mhm. Panie prezesie, ostatnie i kończymy. Radomiak się utrzyma w Ekstraklasie?
No oczywiście, że tak.
Okej. Tym miłym akcentem dla kibiców Radomiaka zakończymy. Zachęcam oczywiście do łapek w górę, do subskrypcji. Kto jeszcze nie subskrybuje, prezes Sławomir Stempniewski, prezes Radomiaka, był dzisiaj naszym gościem. Dziękujemy bardzo.
Również dziękuję, bardzo mi było miło.
Miłego popołudnia i wieczoru Wam życzymy. Trzymajcie się. Cześć.